Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z dość nietypowym filmem, jak dla mnie, ponieważ wpadłam na pomysł, żeby ktoś z mojego otoczenia, ktoś z moich znajomych decydował o moim dniu, o moich 24 godzinach. Mamy dokładnie 10:07, więc zaczynamy challenge. I dzisiaj o moim dniu będzie decydować moja koleżanka Wera. Nie zdążyłam się o niej zapytać, bo już z rana mi napisała, żebym zrobiła sobie mocniejszy make-up. No więc zrobimy, ale w międzyczasie jak ja będę się malować, to zadam już jej kolejne pytanie, a mianowicie co mam zjeść dzisiaj na śniadanie. Wiadomość wysłana, więc teraz czekamy na odpowiedź, a ja idę się malować między... Ogarnęłam sobie już makijaż twarzy. Tutaj patrzę w lustro za telefonem, więc sorki. Zrobiłam sobie brwi pomadą, która jest zdecydowanie dla mnie za ciemna, no i użyłam też sobie bronzera i dosyć mocnego różu, ale został mi makijaż oczu i pomyślałam, że zrobię sobie papryką, bo papryka ma takie właśnie szalone kolorki. Więc myślę, że będzie ciekawie i idealnie spisze się pod to, co mi Wera napisała. Make-up jest skończony. Dajcie znać, jak wam się podoba. Jest strasznie mocny i jest za mocny jak dla mnie na co dzień, bo ja się teraz na co dzień prawie nie maluję i się od tego odzwyczaiłam, szczerze mówiąc. Zrobiłam sobie oko pomarańczowo-różowe i mocno błyszczące, a usta sobie zrobiłam takie wiśniowe. Usta ok, bo usta sobie często takie robię, ale do neutralnego oka, a tak to mamy takie, wiecie, bombę. Ale dobra, idziemy do pokoju i zobaczymy, czy coś Wera napisała a propos śniadania. Wera mi wysłała głosówkę już pewnie z tym, co mam zjeść, więc słuchamy.
A na śniadanie, Karo, masz sobie zrobić omleta na słodko.
O nie, ja nie lubię omletów na słodko. Jestem w stanie zjeść wszystko, ale omlet na słodko to jest coś, czego ja nienawidzę. Po prostu nie wyobrażam sobie. No ale dobra, no zrobimy. Zrobimy, zrobimy. Jakoś będę musiała się poświęcić. O nie. A Wera dobrze wie, że ja tego nie lubię, bo jej to parę razy mówiłam. No nic. Ja jeszcze tylko jej nagram, w co mam się dzisiaj ubrać, żeby już mieć kolejny krok z głowy. Wera, powiedz mi proszę, w co mam się dzisiaj ubrać. Nie wiem, jakiś kolor, albo może jakiś set, albo po prostu wymyśl coś, nie?
Sorki za powiadomienia, ale nie miałam wyciszonego telefonu. Głosówka poszła, a my zabieramy się, znaczy ja zabieram się za robienie omleta i dała mi do wyboru między herbatą, kakałem a czekoladą. W zależności co mi pasuje, więc no i ja z kakao i czekolady podziękuję, no bo to nie dla mnie do śniadania. Ale że jest herbata w tym, co mi dała, więc zrobię sobie herbatkę na śniadanko. I wracam do robienia śniadania, które jest tam. Witamy się z Wami. Cześć Perła. Perła przyszła mi towarzyszyć. Robiłam już sobie śniadanko. Tutaj mam mój omlecik. Wow. Na słodko, który polałam sobie syropem klonowym. Właśnie mogliście zobaczyć, że mi ucieka z talerza. Jestem cała oblana. Nie wiem, jak to wyszło. Nigdy nie robiłam omletów na słodko po prostu. No nie, nie jest to moja bajka. Do tego sobie zrobiłam herbatkę o smaku czerwonej pomarańczy, bo akurat taką znalazłam i stwierdziłam, że będzie idealnie pasować do dzisiejszego śniadanka. Więc co? Próbujemy. Nie jest takie złe. Nie jest to coś, co bym jadła, bo to jednak nie moje smaki. Nie jest złe. Smakuje jak taki naleśnik. Trochę taki suflet z omletem. Nie jest źle. Nie czuć tak bardzo tego. U, ale herbatka nie moje smaki. Nie lubię herbat pomarańczowych. No cóż. Śniadanko jest ok, mimo że się go bardzo obawiałam, a herbata tak średnio, no ale cóż. Jem i przy okazji w sumie sprawdzimy, co mi Wera napisała.
Myślę nad tym, abyś ubrała jakąś jaskrawą górę i spodnie czarne, no wiadomo, czarne zawsze. I buty to czarno-białe, białe, czarne, obojętnie jakie tam masz.
Okej, no dobra. Coś wykombinuję. Zaskoczyła mnie trochę z tą jaskrawą górą, bo takich za bardzo nie mam. Więc... No dobra, słuchajcie, wow, ja mam teraz przerwę między lekcjami, więc poszłam się ogarnąć. No jedyny jaki taki jaskrawy znalazłam rzecz to jest taki t-shirt w czerwoną panterkę. Jak będę gdzieś miała wyjść, to się przebiorę w coś cieplejszego oczywiście. I znalazłam czarne leginsy, więc moja stylizacja prezentuje się tak, nie jest najlepsza. Butów na razie nie zakładam, jak coś to wtedy dopiero założę. Ale myślę, że wtedy będę zakładać te moje czarne a la Balenciagi, jak ja to się z nich śmieję, albo te w panterkę czarno-białe, bo będą pasować do tego, co mi napisała Wera.
I też między lekcjami napisała mi, że jak będę mieć przerwę, żeby nagrała TikToka jakiegoś i pokazała Wam, jak go nagrywam, więc ja jestem za, bo i tak miałam w planie dzisiaj nagrać TikToka, więc do roboty póki. Teraz tego TikToka, co miałam nagrać. I oczywiście na czas nagrywania wyciszę dźwięk, żeby mi YouTube nie zdjął filmu. Bo miałam w planach nagrać akurat taki świąteczny jeden, więc nagramy to teraz, czemu nie? Miałam się do tego zebrać w sumie. A mam TikToka, więc wyciszę głos i nagrywamy. Po 3000 prób i nerwach wreszcie się udało. Tak wygląda efekt końcowy. Myślę, że możecie się domyśleć, co nagrałam. Za niedługo powinno się pojawić to u mnie na profilu, a teraz zmykam dalej głosówki od Wery, dlatego odsłuchamy je.
To na biologii będziesz mogła się pobawić z kotkami. Fajne zadanie ci wymyśliłam.
<laughs> Tak, bardzo fajne zadanko mi wymyśliłaś. Super. No podejrzewam, że akurat zabawa z kotkami mi godziny nie zajmie. Bałam się, że wymyśli mi coś takiego, wiecie, bardziej złożonego, jednak tego zdjęcia nie zrobię wtedy. Więc na spokojnie będę mogła zrobić wtedy i zdjęcie, i pobawić się z kotkami, i zadanie będzie wykonane.
Na obiad wymyśliłam tobie, abyś sobie zrobiła zapiekankę z piekarnika z warzywami i makaronem. No i mięso jak jesz, jak nie jesz, to bez mięsa, ale żebyś sobie zrobiła taką zapiekankę z piekarnika.
Zapiekanka z piekarnika. <laughs> Nie spodziewałam się tego. Zobaczę, co tato robi na obiad i ewentualnie z tego spróbuję zrobić jakąś zapiekankę. Uzgodniłam z Werą, ponieważ tato mi zrobił na obiad spaghetti wegetariańskie, ponieważ ja mięsa nie jem. I nie chciałam mu zrobić przykrości, więc Wera stwierdziła, że mogę zjeść to spaghetti, a zapiekankę mam zrobić sobie jutro na mój makaron. Trochę dużo go jest. Jak się dowiedziałam, jest z sosem meksykańskim, więc nie będzie ostry. <clears throat> No ale próbujemy. Dobry jest.
Ubrudziłam się cała. No nic, dobra kochani. Sorry, że patrzę w ogóle w podgląd, a nie w kamerę. Ja jem i zobaczymy, co dalej się będzie działo.
Hej Karo, właśnie Ci wymyśliłam kolejną aktywność na dzisiejszy dzień. Z racji tego, że się siedzi dużo przed laptopem na lekcjach, wymyśliłam, abyś sobie teraz wyszła na pół godzinki do godzinki spaceru, w zależności ile masz czasu wolnego, i żebyś aktywnie spędziła ten czas.
Wiedziałam, że ona tak tego nie zostawi, że będę musiała wyjść z domu w taki mróz. Czy mróz? Zimno. Jest zimno. <laughs> Fajnie. No teraz robi się ciemno, więc na długo nie wyjdę. Ale wyjdę sobie na spacer tutaj po wsi połazić. Nie będę szła do lasu, no bo jest, no ciemno się robi. Ale tutaj sobie połażę. Już zrobiłam zdjęcie. Niestety nie zabieram was, bo jest strasznie zimno i wyszłam dosłownie na chwilkę. Zapytam się teraz Wery, które wstawić. Wera mi odpisała. Pisała mi, że pierwsze, ale oba są super. Czyli publikuję zdjęcie. Dobra, słuchajcie, ja sobie wyszłam na spacer. Jest już ciemno. Wzięłam sobie maskę, jakby coś się działo. A ty gdzie tu? Proszę bardzo.
Wyzwanie dla Ciebie. A mianowicie, znasz ten taki jakby trend na TikToku, na YouTubie, gdzie zapalasz świecę i tyle, ile zdmuchniesz przy tej świecy, to masz nagrodę albo jakieś zadanie typu bita śmietana, jajko rozwalone na głowie, czy coś w tym stylu. Jeśli znasz to, to właśnie o to mi chodzi, żebyście w to zagrali, ty i twój kolega.
Wersję z pudełkami po wacie cukrowej, ponieważ mam ich dużo i po prostu będziemy trafiać piłeczką do kubka. Mamy kubeczki, sorki za syf w koło, ale lepiej się tego nie da. Zaczynamy! Kto pierwszy? Papier, kamień, nożyce, dawaj. Czekaj. Raz, dwa, trzy. Tak się potoczyło, że mój kolega wygrywa watę cukrową i ciasto, a my oboje dostajemy mąkę do zjedzenia, opaskę Dear Style, czekoladę dostajemy i masło.
O nie. Kurwa mać.
Gotowałam już nagrody, miło się dalej nie chcę pokazać. Opaski dostajemy oboje. Oboje mamy po czekoladzie.
No i Miłosz dostaje gratisowo watę.
Zajebiste.
I ciasto jabłkowe. No i teraz kara. Zamieniliśmy sobie masło na ser pleśniowy, bo sera pleśniowego oboje nie lubimy. A masło niestety nie mogliśmy wziąć, bo wolisz najpierw ser czy mąkę? No to jedziemy z mąką.
Ja pierdolę.
Po łyżeczce płaskiej.
Się obrzyga. <laughs> Shit.
<laughs>
O! Fuj! Dziwna mąka.
Mi się twarz zatkała, bo mi się mąka mi się do zębów przelepiła.
No my też chcieli. Dziwny czas.
Został nam ser. <laughs> Ale ser jest dobry.
O, ja nie lubię seru, kurwa, takiego.
To jest pleśniowy.
Taki serów.
Dobra, kara to kara.
Ty białe też nie? Ty białe też nie? Kurwa. Kurwa. Nie ma.
Dostałam jeszcze info a propos kolacji i dwóch ostatnich rzeczy, jakie mam zrobić. I więc tak, na kolację Wera napisała mi, że mam sobie zrobić tosty. Więc zrobiłam sobie takie tostowe bułki z serkiem i keczupem i do tego herbatkę, tak mi napisała. Ale napisała mi też, że mam napisać dzisiaj rozdział fanfiction i go wstawić oraz wieczorkiem sobie zrobić spa. Mi to bardzo pasuje, dlatego napiszę rozdział i wtedy siądę sobie z maseczką. Dzisiaj z wami żegnam, odezwę się do was rano. Już do was nie odzywać i miał być na dzisiaj koniec. Ale stwierdziłam, że zrobię wam update. Jest ogólnie godzina prawie w pół do dwunastej. A ja przed chwilą skończyłam pisać rozdział i właśnie go opublikowałam. No już sama nie wiem, co gadam. I życzę wam już naprawdę dobrej nocy i do jutra. Was następnego dnia. Wiem, że jest godzina <laughs> 11:12, czyli challenge skończył mi się jakieś 2 godziny temu. Ale ja go sobie przedłużam, żeby zrobić ostatnie rzeczy, bo nie...
Make-up na rano to w stylu Waty cukrowej Dominika.
What? What? No nie, co? Oh no! Czyli, okej, czyli make-up w stylu waty cukrowej Dominika, czyli różowo-niebieski. O nie! O, będę musiała się teraz pomęczyć trochę. Nie spodziewałam się tego. Dobra, dalej.
A na śniadanie to płatki z mlekiem i z czekoladą. A jak nie z mlekiem, to z czymś innym, ale żeby były z czekoladą.
Okej, płatki z mlekiem i czekoladą. Jest problem. <laughs> Nie mam płatków śniadaniowych. Płatków zrobimy sobie po prostu musli z mlekiem, czyli też takie płatki trochę.
A ubrać się masz w fioletową bluzę, jak masz Dominika, jak nie to inne, w sensie z kolekcji Dear Style. I ewentualnie do tego, jak nie masz dresów czy coś, to w sensie z jego kolekcji to możesz zwykłe dresy, jak będą pasować, a jak nie, to zwykłe czarne spodnie.
Okej. I tutaj wczoraj odsłuchałam tą głosówkę. I no ja fioletowej bluzy od Dominika nie mam. Nie mam też jakiekolwiek fioletowej bluzy, ale okazało się, że po prostu Weronice chodziło o jakąkolwiek bluzę z jego kolekcji, jakiejkolwiek. No, żeby mi pasowało to do make-upu, więc stwierdziłam, że założę bluzę Be So Sweet, która była z kolekcji limitowanej z okazji pop-up store'u waty cukrowej w zeszłym roku. Bo mam tą bluzę i będzie fajnie <laughs> pasować do waty cukrowej na mojej twarzy dziś.
Jako aktywność to napisać rozdział kolejny do fanfika, a drugie to nie wiem, może na jakiś spacer się przejść, jak nie będzie bardzo zimno i będziesz miała ochotę, to na spacer nie będziesz miała lekcji.
No. Spacer dzisiaj nie idę, wczoraj byłam. <clears throat> Zmarzłam jak nie wiem co, dzisiaj mam chrypę już, więc ja spacer odpuszczam, rozdział napiszę, <laughs> drugi i będzie. <clears throat> A co do spodni, no to dresy mam od Dominika, ale one są czarne i z lampasami, takim w sensie z lampasami, z pasami różowo-niebieskimi, więc teoretycznie powinny pasować. Pokażę Wam jeszcze dzisiaj w ogóle moje koty. Tutaj macie Bąbla. Hej! A tu jest Perła. Perła! <laughs> No dobra, kochani, mi się udało ogarnąć. Make-up prezentuje się w ten sposób. Bluzę z uszkami z kolekcji limitowanej I'm So Sweet, Be So Sweet, wata cukrowa Dominika. Więc pasuje.
Usta zrobiłam sobie delikatnie pomadką matową i pokryłam ją cieniami tymi, co mam na oczach, żeby to grało. I według zamysłu ubrałam sobie czarne dresy z kolekcji Dominika. Niestety one mi tak średnio pasują, bo tutaj są pastelowe kolorki, pastelowy róż i pastelowy niebieski, a dresy są jednak takie dosyć mocniejsze. Ale myślę, że będzie git. I właśnie wybieram się na spacer. Miałam nie iść na spacer, bo jest zimno, ale to, co zobaczyłam za oknem, po prostu stwierdziłam, nie, muszę, bo jest śnieg! Spadł śnieg! Słuchajcie, jestem na spacerze, zobaczcie, jak biało! Jest przepięknie, ale trzeba uważać, bo jest strasznie ślisko. Ja się przed chwilą prawie wywaliłam. Wzięłam Rokiego i idziemy na spacer do lasu razem. Się nacieszyć tą piękną pogodą. Jezu, zobaczcie, jak to jest pięknie. Śnieg! <laughs> Wracam właśnie ze spaceru i to jest szok. Byłam na spacerze 20 minut, a jestem już cała w białym puchu. Cool. Roki też jest happy. I wracamy do domku. Wracamy do domku, ja się rozgrzeję, zacznę pisać fanfika i zrobię podsumowanie. Jest godzina prawie 15. Wiem, że trochę nam się challenge przeciągnął. Ja siadam do pisania fanfika, tak jak obiecałam, tak jak dostałam zadanie i na dzisiaj kończę. Podsumowując, Wera dla mnie była dzisiaj bardzo łaskawa. Myślałam, że będzie gorzej. Fakt faktem z tymi make-upami mnie trochę zaskoczyła. I z niektórymi rzeczami też było tak w miarę ciężko, ale jednak dałam radę. Więc jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie, ja będę odpisywać i do następnego. Bye!